Ostatnio ciągle przy czymś dłubię. Tym razem na warsztat trafiła do mnie zmywarka Whirlpoola. Whirlpoola, dobrze mówię? Tak. Whirlpool Power Clean 6 coś tam. Co tu jest? A++, A++, bardzo oszczędna w ogóle, super ekstra. Co się z nią dzieje? Ogólnie rzecz biorąc, dzieje się z nią to, że wyskoczył błąd. Wyskoczył błąd na tym oto wyświetlaczu. O, tu jest wyświetlacz. Wyskoczył błąd, który się nazywa F19. Nie wiem dlaczego F, bo wyświetla się F12. Nie wiem dlaczego F, bo tutaj F się nie wyświetla. Jest tylko, wyświetla się cyferka 12. I uwaga, powiem, że ta cyferka wyświetla się po około 2 minutach od podłączenia zmywarki do prądu. W sensie, jeżeli wetkniemy wtyczkę do prądu, to nic się nie dzieje, jest głucho i w pewnym momencie wyświetla się ta cyferka. No tutaj, jak widzicie, rozebrałem już trochę tej zmywarki. I tu od dołu, bo co się okazało? Okazało się, że prawdopodobnie przyczyną jest ten moduł. Moduł, który steruje całością. Miałem tu kłopot, żeby się do niego dostać i chyba się dostałem w ogóle od przysłowiowej dupy strony. Podobno da się to zrobić tutaj od przodu i zaraz to będę próbował zrobić, wkładając go z powrotem. Taki moduł kosztuje nowy chyba dobrze ponad 500 zł. Na szczęście jest ktoś, kto takie moduły naprawia. Naprawa kosztuje zdecydowanie mniej. Podam Wam zaraz namiary na tego człowieka, bo mi się wydaje, że to jest bardzo fajne, że ktoś potrafi takie rzeczy naprawiać. Dzięki temu możemy trochę utrzeć nosa producentom, którzy po prostu robią wszystko, żebyśmy nic nie naprawiali, tylko kupowali ciągle nowe. Moduł, jeżeli byście go szukali, to siedzi dokładnie tutaj, o tutaj, w tym miejscu. I w pierwszej chwili pomyślałem, że no odkręcę tutaj ten plastik, ale jak się temu bliżej przyjrzałem, nawet tu są dwie śrubki, żebyście wiedzieli, są dwie śrubki, trzeba je odkręcić, tutaj jedna, tu druga. I myślałem, że to po prostu jakoś wyjmę. Ale jak się przyjrzałem temu bliżej, to stwierdziłem, że tutaj po prostu jest to lite, że tego się nie da otworzyć. Ale ponieważ wrzuciłem to pytanie na elektroda.pl, na forum, to mili panowie podpowiedzieli mi, że to jednak się da otworzyć.
I będę próbował to teraz zrobić, aczkolwiek fajniej jakby to jednak stało gdzieś wyżej, bo tu tak dosyć niewygodnie się do tego zabierać. Ogólnie rzecz biorąc, tutaj są dwa zatrzaski. Jeden jest tutaj, drugi jest po drugiej stronie. Trzeba wsadzić tam płaskie śrubokręty i je wyciągnąć. Nie jest to wcale takie proste, bo te zatrzaski są tak zrobione, żeby za łatwo się ich nie otwierało. Natomiast wolałbym mieć dostęp tutaj z tej strony, bo wtedy ten panel byłoby mi łatwiej zamontować. Panel wyjąłem tam, jak na początku widzieliście, od drugiej strony, czyli z boku. Ale no, tutaj jest fajniejszy dostęp i fajniej by było, żeby się dało to tutaj otworzyć. Natomiast naprawdę wcale nie jest proste podważenie tego. Znaczy podważenie jest proste, ale to wcale nie chce wyjść tak łatwo. Niby tu mam już to na wierzchu, ale nie idzie. Tak jakby tu przykleiło się do tego. O, tu. O, tak. No odeszło. Rzeczywiście to przyklejone chyba do tej masy bitumicznej było od góry i dlatego nie chciało wyjść. Jak widać, wygląda to w ten sposób. Moduł wchodzi tutaj. To jest takie okienko do programowania. O, jakoś tak musi wejść. Jakoś tak. Jak on tu wchodzi, kurwa. Może o. Tak, tak. Mhm. Czyli on siedzi tak i to się z powrotem zamyka. Teraz jest pytanie, czy warto to zamknąć, czy nie warto. Dobierałem się do tego programatora z boku i teraz to wszystko dla mnie trochę inaczej wygląda. I teraz nie wiem, który kabelek do czego, ale mam fotkę zrobioną. I zgodnie z tą fotografią chciałbym to popodłączać, żeby nie narobić jakichś głupot, no krótko mówiąc. Tutaj sobie przykleiłem taką folią, tą szarą, to wytłumienie, bo ono przeszkadza. No i udało mi się te kabelki wszystkie podłączyć. Natomiast ogólnie no trzeba mieć zdjęcie. Trzeba mieć zdjęcie, no chyba się nie da pomylić tych wtyczek, bo one mają różne Rozmiary, więc chyba się nie da pomylić tych wtyczek, ale na wszelki wypadek sugerowałbym zrobić zdjęcie, ja przynajmniej tak zrobiłem, no dzięki czemu mogłem, mam nadzieję, bezbłędnie to podłączyć. No i co, chyba tutaj zamknę tą klapkę z przodu, bo ona już mi jest do niczego niepotrzebna, aczkolwiek zachęcam do tego, żeby jednak odkręcić prawy bok i nawet ten dół, bo mi się wydaje, że tak jest. Znaczy właściwie wystarczy tutaj dostęp ten z przodu, żeby wyjąć ten programator, więc no ja wiem, jak ktoś sobie poradzi. Według mnie po prostu tutaj jest przyklejono, widać takie ślady, takie po czarnym, dlatego nie mogłem tego otworzyć, bo to się trzyma do tej masy bitumicznej, która tam jest od całego tego, nie wiem jak to nazwać, zbiornika. Więc ona prawdopodobnie trzymała, bo być może to nie było nigdy odłączane, więc być może dlatego miałem taki problem, żeby to odgiąć, ale no wiadomo, że no jak się robi pierwszy raz, no to duża szansa jest, że to po prostu będzie w ten sposób się trzymało, więc trzeba się tutaj, po prostu trzeba podważyć tu od góry trochę ten plastik, żeby on się odkleił tu z jednej i z drugiej strony i wtedy powinien pójść łatwo. No dobra, zamykam to. Jednak taka zmywarka powinna być na jakimś stole, bo tak to czuję się, jakbym naprawiał, kurczę, samochód. Muszę się położyć pod... O, żeby coś tu widzieć w ogóle. O. No tu trzeba włożyć w to miejsce, gdzie ten kabel ma przejść, ten, który idzie tutaj do sterowania. No, ja zwykle widziałem takie... Zwykle to ten cały moduł jest umieszczony... Znaczy zwykle, no ja nie potrafię powiedzieć, co jest zwykle, bo nie robię tego na co dzień, więc nie wiem, jak to jest zwykle. Natomiast te moduły, no lepiej jak są według mnie tutaj, tam w okolicy tych przycisków. No to chyba jest ok. Na razie jeszcze tutaj nie przykręcam tych śrubek, bo zobaczymy, czy to działa w ogóle. Moduł jest po naprawie. Położę teraz zmywarkę z powrotem na bok, bo chcę się dostać tam no, do tego dolnego panelu, bo tam też go odkręcałem. Więc tutaj trzeba wcisnąć spód zmywarki. Do spodu zmywarki, w spód tutaj jest czujnik przelewowy, taki jakiś pływak. Fajnie to jest zrobione w poprzedniej zmywarce to był taki kawałek styropianu. Tutaj to tak wygląda trochę bardziej profesjonalnie. Powinno być teraz. Jest na pewno tak? Niby na pewno, ale nie na pewno. Jak to powinno być?
O, jakoś tak powinno być. Dobrze, to wyszło tu. To wyszło tu, a tutaj powinno trzasnąć. O, cyk, myk. Cyk, myk, cyk, myk. Tutaj, tu zatrzaski, tu zatrzaski. Z tej strony trzeba najpierw włożyć. To osłonka. To osłonka tu wchodzi na te kabelki. No tylko muszę podejrzeć, jak ona jest, jak powinna być założona. No, udało mi się to włożyć. Tutaj na środku, na samym środku jest takie oczko tam na dole, w które musi wejść taki zawiasik na dole, gdzie ten plastik musi wejść. To tam trzeba wcisnąć, trzeba troszeczkę odgiąć. Ja tutaj z boku odgiąłem trochę ten cały moduł teraz. No trzeba o tym pamiętać, jak ten moduł ma się na wierzchu po prostu i zaraz jak się tam go z przodu pewnie byłoby łatwiej. Płaszcz wodny trzyma się tutaj na jednym wkręcie. No i trzeba go od środka przykręcić tam tym kapturkiem takim. O. Zaraz to zrobię. Nie włączałem jeszcze zmywarki do prądu poza kamerą. No to jest zawsze taki moment najbardziej ciekawy i zawsze stresujący. Czy jak włączę do prądu, to spali się wszystko, czy może zacznie działać. Także chciałem się z Wami podzielić tymi emocjami. <laughs> Na razie jeszcze węże są niepodłączone do wody, więc tylko chcę sprawdzić, jak w ogóle zmywarka zareaguje. No i módlmy się. Módlmy się. I power. Włączyła się. Włączyła się, świeci się jedynka. Świeci się jedynka. Sygnalizuje chyba brak, nie wiem, podejrzewam, że to jest brak nabłyszczacza, bo taka gwiazdka, nie wiem, jeszcze instrukcji nie zdążyłem przeczytać. Wyłączam. Wyłączyło się. No to podłączam do wody, no i zobaczymy, czy pierze.
No ogólnie rzecz biorąc, zmywarka ruszyła, no teraz obserwuję, czy nie ma jakichś wycieków. Poprzedni właściciel zgłaszał tylko to, że jest błąd ten 12, F12. Natomiast nic nie mówił, że coś cieknie czy nie, no więc po prostu muszę ją poobserwować. Na razie zmywarka, nie wiem, bierze wodę, coś tam robi.
Zmywarka działa. Jak na razie wszystko bez zarzutu. Kilka słów jak zwykle podsumowania. Zmywarka trafiła do mnie
Jako uszkodzona. Wyświetlało się, jedyne co się wyświetlało, to była dwunastka. Okazało się, że to jest błąd F12. Na wyświetlaczu wyświetla się to jako po prostu dwunastka, ale szperając po sieci znalazłem taką informację, że to jest po prostu kod błędu. Dziwna sprawa, znaczy dziwna, no dziwna jak dziwna, dla mnie dziwna, że ten błąd wyświetla się dopiero mniej więcej 2 minuty, może trochę dłużej po włączeniu zasilania, czyli jak włączy się wtyczkę do prądu, to zmywarka na nic nie reaguje, można tam klikać, pstrykać, nic nie działa i nagle pstryk i wyskakuje ten błąd. Okazało się, że jest to problem ze sterownikiem zmywarki, czyli krótko mówiąc programatorem, czy jak to tam to nazwać, krótko mówiąc, no po prostu z elektroniką. I co jest ciekawego w tym wszystkim? No ciekawe jest to, że psuje się nie sterownik elektronicznie, tylko programowo się wywala. Tak, coś w rodzaju taki, powiedzmy sobie, blue screen jak w Windows, czyli rozjechało się oprogramowanie. Na szczęście jest człowiek, który potrafi to zrobić. Nie trzeba kupować nowego sterownika, to jest też fajna informacja. Zdecydowanie jest to wtedy taniej. No i jest to podobno tak poprawione, że ten błąd się już więcej nie poprawi. Przy okazji nie pojawi. Przy okazji chciałbym podziękować kilku osobom na elektroda.pl, które mi podpowiedziały, które mi pomogły. Także pozdrawiam Was, panowie, dziękuję bardzo. No i tyle.